Od dziecka marzyłem o tym, by móc uprawiać hokej na lodzie. Codzienna praca i poświęcenie pozwoliła mi zagrać na najwyższym szczeblu rozrywkowym w Polsce, co było spełnieniem moich marzeń. Cały czas jednak podnoszę sobie poprzeczkę i pokonuję kolejne szczeble kariery, by kiedyś móc powiedzieć, że jestem w pełni spełniony. Pandemia koronawirusa przyszła nagle. Przerwane rozrywki, puste lodowiska i trybuny. A co za tym idzie? Izolacja i brak możliwości wspólnej rywalizacji. Mocno zahamowały nasze marzenia. Nie poddaliśmy się jednak, bo wierzyliśmy, że przyjdzie ten moment, kiedy znów się wszyscy spotkamy. Teraz jesteśmy znów razem, ale zagrożenie wciąż jest realne. Dlatego zacznijmy przede wszystkim od samych siebie. Respektujmy zasady, bądźmy odpowiedzialni za siebie nawzajem, a już niedługo powrócimy do normalności i do tego, co najbardziej kochamy – aktywności fizycznej i sportu. W pełnym tego słowa znaczeniu. Pozdrawiam, Łukasz Kamiński, Comarch Cracovia.